Jesteśmy po ważeniu przed galą Suzuki Boxing Night dwadzieścia cztery w Żyrardowie. Część zawodników będzie brało tu udział, bardzo młoda kadra, ale część zawodników też wylatuje z tobą do Budwy. Puchar Świata, Puchar Europy.
Europy, Europy. Tak.
To taka pierwsza impreza tego typu. Z tego co widziałem, bardzo dobre nagrody pieniężne. Jak przygotowania do tej imprezy, jak przygotowania do Suzuki, tak byśmy to przepletli.
Mhm. Ja powiem tak, jestem bardzo zadowolony z tych ostatnich konsultacji, które odbyły się w Spale. Tak, wczoraj wróciliśmy z nich. Część chłopaków już, że tak powiem, jest jedną nogą w Budwie, czyli jutro już wlatujemy z Warszawy do, do, do Czarnogóry. Natomiast druga tam młodzież, taka naprawdę drużyna młodzieżowa, która, która też trenowała bardzo mocno i, i szykowała się tutaj akurat pod moim okiem i moim rękoma i moich kolegów trenerów właśnie do meczu z Armenią. Będzie to fajny, bardzo ciekawy sprawdzian przed Mistrzostwami Polski, ale przede wszystkim Mistrzostwami Europy U dwadzieścia dwa.
No właśnie, bo one też się niedługo zbliża, zbliżają się, jest niewiele czasu zostało. To też będzie taki poniekąd sprawdzian tego, co do tej pory wytrenowaliście, tak? Tutaj mówię o Suzuki.
Tak, tak, no jest paru zawodników powołanych tutaj na ten mecz, których chcę zobaczyć, chcę po prostu przyglądnąć się im, jak oni wyjdą na tle doświadczonych, powiedziałbym, ale też młodych zawodników z Armenii. Są to, powiedziałbym, wojownicy ringu, więc, więc tutaj na pewno nie będzie naszym pięściarzom łatwo.
No i trochę zapytam o tą Budwę, bo tam sporo zawodników, już rozmawialiśmy troszkę wcześniej, mówiłeś stu siedemdziesięciu paru już jest, także mocne ekipy z Europy, prawda?
Tak, tak. No myślę, że tym, tą taką motywacją i mobilizacją tych ekip i tych zawodników przyjazd to jest to, że honoraria są bardzo duże. Olbrzymie pieniądze, o których myśmy kiedyś mogli tylko pomarzyć. Są to tysiące dolarów, za pierwsze miejsce chyba dwadzieścia tysięcy, dziesięć pięć za brązowy i jeszcze ćwierćfinaliści mają też chyba tysiąc dolarów. Jest to motywujące i, i no, myślę, że tutaj trzeba myśleć o tym, żeby zdobyć medal, żeby wypaść jak najlepiej, a pieniądze same, same, że tak powiem, wpłyną na konto.